Kochana, ty już odpuściłaś. Ty masz już dość. A skąd to wiem? Bo słuchaj, przed nagraniem tej rolki poprosiłam karty tarota o przekaz dla ciebie i po prostu jestem w szoku, co one mi pokazały. Patrz, mam tutaj ósemkę kielichów. Na tej karcie, popatrz, masz postać, która odchodzi od tego, co jej nie służy, idzie w kierunku słońca. Czyli ty właśnie w tym momencie stwierdziłaś, że odpuszczasz to, co ci nie służy, że ty już masz dość tej sytuacji w swoim życiu, która nie dawała ci spać, która męczyła ci psychicznie. I patrz, tą drugą kartę, Królowa Różdżek. Co to znaczy? Że ty właśnie weszłaś w energię takiej królowej, która wie, czego chce i walczy o swoje, która odpuszcza to, co jej nie służy. Słuchaj, przepiękne, przepiękne karty. Myślę, że to jest taki idealny właśnie teraz moment właśnie na odpuszczenie tego, na zmianę swojego życia. No bo co, kończy się obecny rok, wchodzi nowy za chwilę, dwa tysiące dwudziesty szósty. Tak więc kochana, let's go! Idziesz po swoje. Jeśli przyjmujesz ten przekaz, to koniecznie daj serduszko.